Yo, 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 siemanko! Z tej strony Artur i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nowa seria PGR. No wiecie, chciałem nagrać PGR-ka, no i nagrałem. Jedziemy na PGR, który kupiłem. Oczywiście trochę dziwne kupiłem to auto, ale trudno. Ale to ono jest takie bardziej na wyprawy, gdzieś na pola albo gdzieś. Pola po PGR, ale większość jest posprzedawanych. Ale to nie ja ich sprzedawałem. Po prostu sprzedawca PGR-u mi tak mówił. Dobra, jedziemy. Skaczemy! Uuu. Ciekawe, czy tam są maszyny. Uuu, uuu. Zarąbiście się tym autem jeździ. Opłacało się kupywać. Szybkie jest. Tutaj już widzę. Ale tylko jedną połowę PGR-u kupiłem, bo na więcej mnie stać nie było. Ja kupiłem to bez zwierząt. I tam maszyn nie było. A wiem, że tam jakieś małe są maszyny, ale jakieś są. Uuu, hamulec! Dobra, jesteśmy, widzowie. Już tam widzę pierwszą maszynę. Sobie tutaj zaparkuję. No co, idziemy. Już widzę, biegnij. Uuu. Ej, fajny siewniczek. Czekajcie, wypcham go z tych gruzów. No bo ten PGR upadło i sprzedali ten PGR. Jest zarąbisty ten siewniczek. A to... Kurde. Da się to otworzyć? Nie, to jest od środka zamknięte. Fajny siewniczek, bardzo fajny. A doszły mnie słuchy, że te silosy nie działają. I co ja widzę? Prosa Sigma! Jaka zarąbista! Tutaj coś jest? Nie! Ursus! Ursus! Ty się... Czekaj, odpala? Odpalił! Co jest? O, jest fajny. Jeszcze tutaj kultywator jest. Ale zarąbisty jest ten Ursus. Opłacało się kupić ten PGR. Ale fajny jest ten Ursus, widzowie. Dobra, zostawię go tutaj. Tutaj jest jeszcze taki kultywatorek. Ciężki mega.
Nie, ja muszę. Dobra, garaż. U! Kosiareczka! Jeszcze jeden taki sam siewnik i rozsiewać do nawozu. O! Opłacało się. Dobra. Nie, nie. Ursus! Kolejny. Odpali? Odpalił. Wow. Ale fajne. Zarąbiste. Kolejna kosiareczka. O, ale ciężka. Jeszcze przyczepa numer. Nie, co ja widzę? Co ja widzę? Bizon! Bison! Bison! Nie, czekaj, bo tutaj jest jakiś New Holland? Czekajcie. Bo tutaj jest jeszcze header do Bizona. I wóz! Jeszcze wóz jest. No przecież jak ja bym wygrał w Lotta. Działa? Odpala normalnie. Ale zarąbiste. Chyba Bizona nie sprawdzałem. Będzie trzeba jeszcze teraz Bizona sprawdzić. Ale zarąbisty. Nie no. Dobra, czekaj, Bizona sprawdzam. Run, tun, tun, tun. Nie no, działa. Co jest? Jakie te kombajny są zadbane. Czemu tutaj są drzwi otwarte? A, tutaj była taka narzędziownia. Co? Co jest? Ursus. On odpala? On dobrze co widziałem, to ma 150 koni. On nie zapali. Czekajcie. <clears throat> No teraz nawet nie odpala. No kur... Nie. To jest pan mechanik. Tworzysz? Dobra. I tak jestem mega szczęśliwy. Jeszcze tutaj posprawdzam. O, kolejny kultywator. Fajnie, fajnie. Ej, no zarąbiste. Jeszcze tutaj przebiegnę się. Zamknę bramę. A tutaj gdzie ta brama prowadzi? A tutaj jest taka droga główna, dobra.
Nie, nie da się zamknąć tej bramy, zaskrzypiała jest cała. I tak się mega cieszę. Ciekawe, czy coś tutaj jeszcze jest. Nie, chyba nie ma. A jest też zamknięte od środka. Chyba tutaj wszystko jest zamknięte od środka. No bramy to da się otworzyć. Dobra, to już plus. Dobra, to jedziemy zobaczyć pola. Czekajcie, sprawdzę. To jest pole do PGR-u, to. Dobra, jedziemy tutaj posprawdzać. Dobra, to jest pole do PGR-u. Tutaj nawet coś zasane jest. Owiec. Fajne, fajne. Tutaj jeszcze jest pole do PGR-u. Ale fajne. Takie małe. I jeszcze tutaj gdzieś. Bo ja tutaj na Google Mapce sobie sprawdzam. Łącznie ten PGR kosztował 5 milionów, a go kupiłem za dużo, dużo taniej. No bo po drugiej połowy nie kupiłem. Dobra, już wiem. Tutaj skręcamy. Kierunkowskaz. Wjeżdżamy. O mój. To jest pole do PGR-u. Ej. Te po lewej oczywiście. Nie no, fajne. Spore, takie długie. Ładnie. Tutaj chyba ktoś się pomylił w robieniu miedzy. Jeszcze gdzieś? Dobra, już wiem, gdzie jest następne. To jest kogoś pole, ale przejedziemy, trudno. Ja jadę na pole. U! Fajne, ktoś tutaj ma pole takie dobre. O! Dobrze, że on tutaj ma zderzak. Dobra, idealnie jadę. Pole do PGR-u. Ale tutaj to będę mieć przynajmniej duże zbiory. Ej, to tutaj taka gruba miedza. Tutaj to te dwa pola. Driftami. U, u, u. Szybko wyjeżdżaj. Dobrze, że szybko wyjechałem. Był problem.
Dobra, jedziemy do naszego PGR-u. O! Dobrze, że to auto jest z jakiegoś metalu. Z jakiegoś twardego metalu. Dobra, przez kogoś pole przejedziemy. Trudno. Jedziemy. Patrz, jakim driftem. No nie, to auto bardziej się drogi trzyma. Tutaj jest wjazd do PGR-u. Na pewno kogoś będę chciał zaprosić jeszcze do PGR-u, mojego kolegę dobrego. A to jeszcze nie teraz. On teraz nie ma czasu. Dobra, ile tutaj jest... Ej, to w ogóle przyczepa jest. Nie zauważyłem. To jest w ogóle przyczepa fajna. Przyczepa, dobra, podoba mi się. Jeszcze mi zostało tutaj 100 tysięcy na rozwój, więc idealnie. Ej, mi się wydaje, czy coś jest w tych krzakach. Płuki 60. To jeszcze trudności z odpalaniem, ale działa. Uuu, to mi się podoba. Jeszcze jak? Podczepię do niej ten pług. 60, ale bestia. Ciekawe, czy ona to udźwignie. Ale tutaj ona stała, to powinna to udźwignąć. Nie no, ona to udźwignie. Ale fajne. Nie, jednak tego nie udźwignie. Ja myślałem, że ona to chociaż udźwignie. A na pewno będę chciał kupić ciągnik z turem, bo tutaj nie ma. Czekajcie, bo ja bym to położył tutaj. Pług. Dobra, go na dół wezmę. Łatwiej będzie. Dobra. No to ja chyba mogę wziąć jakieś ciągniczki i jechać obrabiać te pola. To już jest wszystko moje.
No i tak tutaj jeszcze przeszukam to całe. Dobrze, że to przeszukałem. Myślę, że tutaj ciągnika z turem nie ma. Taka zadbana, kolejna 60. Zadbana. Z przyczepą. Ale jaka śmieszna trochę kabina taka dla dzieci. Jak powiedzieć, ale kabina jest. No to dobrze. Jedziemy. My do Beltura. Nie no. To nie wierzę. A te 60 pewnie będą u mnie do takich łatwiejszych prac. Tak jak zwożenie przyczep z pola. Albo do bel. Dobra, widzowie. 40 z pługiem. Nie no. Dobrze, że tutaj przyszłem. Ale zarąbiste. To jest strasznie dużo miejsca na tym PGR-ze. Nie wątpię, żeby 40 to Nie, 40 to podnosi lepiej niż 60. Ona jest dużo lżejsza, ta 40. No w sumie może z jakiegoś metalu grubszego jest. A patrz, ona to słabo... Ale to wygląda, jakby na górze miała. Dobra, widzowie. <clears throat> Dobra, widzowie. To co? Nie wiem, jak my to wyjmiemy, ale ja pójdę po tego Ursusa, tylko nie wiem, gdzie sam go zostawiałem. Tylko 4x4, bo on chyba jest o tutaj. Sobie weźmiemy kultywator i będziemy kultywatorować. Uj! Ja sobie kupił jeszcze jakiś większy kultywator. O Boż! Nie wiem, czy on będzie dobrze kultywatorował przez to. Ja tutaj go tak. Robię go tak. Tak. Powinien być dobrze. Dobra, podepnę go wreszcie. Tylko że tego Ursusa nawet to nie podnosi. Ta CGM-ka tutaj ładna jest.
Uj! Nie wiedziałem, że tutaj płot jest. A ten teren jeszcze tutaj do mnie należy? To bym jeszcze tutaj jakieś małe pole sobie zrobił. Czy to jest to mój teren gdzieś, czy co? Jest ten mój teren, bo już sam nie wiem. O, tutaj. Tutaj bliżej tutaj zrobię. A tutaj są gigantyczne te pola. Dobra, to zrobię równo. Ktoś tutaj nie był dobry. Dobra, jedziemy. Ale fajny ten Ursus jest. Ojej, ale on jak ja zostawiam. Pewnie poza odcinkiem sobie tutaj pozasiewam, żebyście na następny odcinek mieli od razu koszenie. Żeby wiecie. Teraz to są tutaj takie testy bardziej tych maszyn. Zaraz pewnie tym <coughs> do PGR-u pojadę, żeby te maszyny potestować. A tutaj to jest taki test tej maszyny. No i widać, że ona... No, ten ciągnik... Czekaj, spojrzę na internecie, ile on ma. 107, 117 kuca. Ej, to ładnie. Dobra, do PGR-u sobie pojedziemy. O. Położę to tutaj. Jeszcze tutaj jest taki domek specjalny dla mnie. Sprawdzi, wyjadę tą przyczepą. Dobra. Przejedziemy do przodu? Nie, nie ma szans. No ciężko będzie tutaj przejechać.
Są tutaj kopaczkę, która już się nie nadaje do robienia. Oj, przejadę? Nie, nie ma szans. Nie wiem, czy tej przyczepy nie będzie trzeba... O, poszydzienia. A nawet do tyłu nie mogę cofnąć, czekaj. I bum! Dobra. Będzie trzeba mocniejszym Ursusem tutaj podjechać. Dosłownie tutaj są same Ursusy. Tego Ursusa odpalę. On ma słaby akumulator. Ja już ma przedniego turza. By się łatwo robiło. Jak on szybko jeździ. Oj, oj, oj. On szybko do tyłu jeździ. Patrz. Gdzieś innego Ursusa i przejedzie. Jedź. Ten to ma amortyzację. No. Ja sobie tutaj to wszystko do miniaturki pokładę. I tutaj kombajny. Żeby to tutaj ładnie wyglądało jakoś na miniaturce. Albo nie, zrobię inną miniaturkę. Po prostu sobie to poukładam. Mój. A nie jestem New Holland. Myślałem, że tutaj wszystko będzie ten, takie polskie. Jeszcze tutaj się przechodzę. Tutaj to jest druga część PGR-u. A to tutaj muszę mieć większe maszyny. To już są krowy. To mu tutaj kawałek łąki będę chciał kupić. A to jak będę miał już krowy. Tutaj jest duże pole, ale za duże. To jest drugi, jakiś trzeci PGR? Co jest? Trzeci PGR. Oż ja walę. A więc tutaj chyba jest bardziej takie pod krowy. Uj, przeskoczę to? Nie. Można tutaj do środka jakoś wejść, czy jest zatrzaśnięte też?
Zatrzaśnięte? Nie no, chyba zatrzaśnięte. Przejdź. Dobra. Jesteśmy w naszym PGR-ze. Jeszcze tutaj... Oczywiście. Pająk! Czekaj, wyciągnę. Pająk! Co jest? Przyrzekam, widzowie, że ja wcześniej tego PGR-u nie sprawdzałem. Pająk. A to ja tutaj sprawdzam w tych krzakach. A ten ktoś mówi, że tutaj coś straszy czy coś. Ja się pytałem, czy tutaj pijaki jakieś nie przychodzą. O Boże, to kolizji nie ma. Ej, nie no, ładnie tutaj jest. A, w PGR-ze to tutaj żubry. Ej, co jest? No żubry mają kolizja, to tamte gówno nie ma? Żubry już mają kolizję. A mogę to wiaderko podnieść? Nie. No, to nie ma już kolizji. No fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, widzowie. Ja tutaj już kończę odcinek. Polecam zostawić łapkę w górę i subka. Czekajcie, ja się tylko napiję. Polecam zostawić subka i łapkę w górę. No i do następnego, no co?